Witam, tutaj Donia. Dzisiaj będzie o kolejnym sporcie, w którym w tym roku Polska zadebiutuje na paraolimpiadzie. Podczas gdy dyscypliny atletyczne na dobre zadomowiły się pośród paraolimpijczyków, sporty walki dla niepełnosprawnych wciąż nieco pozostają w cieniu bardziej popularnych dyscyplin. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery na Igrzyskach Paraolimpijskich rozgrywano zapasy w wrestlingu, które raczej nie cieszyły się zainteresowaniem, biorąc pod uwagę, że wszyściutkie kategorie wagowe całkowicie zdominowało wtedy U S A i Kanada. Poza nimi medal zdobył tylko jeden Meksykanin. Przez wiele lat jedynymi sztukami walki na paraolimpiadzie było judo. Tyle, że odmiana tego sportu dla niepełnosprawnych przeznaczona jest wyłącznie dla osób niewidomych, nie mogli więc uprawiać jej ludzie z niepełnosprawnością ruchową. Wszystko jednak zmieniło się w ostatnich latach. Pamiętajcie o subie, by nie przegapić kolejnych odcinków. Podczas igrzysk w Tokio na zawodach zadebiutowało para taekwondo, a mówiąc dokładniej kyorugi, odmiana przeznaczona dla osób po amputacji ręki i sportowców z niedoborem kończyn. Istnieje również odmiana kyorugi dla osób niesłyszących, a także odmiana pumsae dla sportowców z niepełnosprawnością intelektualną lub wzrokową, ale ten rodzaj sztuk walk póki co nie trafił jeszcze do programu igrzysk. I to właśnie w kategorii kyorugi Polska zadebiutuje na tegorocznych igrzyskach. W przeciwieństwie do innych dyscyplin paraolimpijskich, para taekwondo to bardzo młody sport. Został opracowany dopiero w dwa tysiące piątym roku. Komitet Para Taekwondo w dwa tysiące szóstym roku zadał sobie wiele trudu, aby pomóc promować i rozwijać taekwondo dla sportowców z niepełnosprawnością. Działacze podejmowali wiele starań, by dyscyplina trafiła do programu Paraolimpiady. Niestety podanie o dołączenie sportu na Igrzyska dwa tysiące szesnaście w Rio nie powiodły się. Na szczęście kolejne próby okazały się owocne i para taekwondo w końcu zadebiutowało na Igrzyskach w Tokio razem z para badmintonem.
Para taekwondo to sport kontaktowy, w którym wykonywane są szybkie i mocne kopnięcia w ciało. Mecze rozgrywane są w systemie jednorundowym, trwającym maksymalnie pięć minut. Zawodnicy noszą sprzęt ochronny i skarpety z czujnikami, które określają, czy punkt zostanie zdobyty przy uderzeniu w tors przeciwnika. Za kopnięcie zwykle otrzymujemy dwa punkty, za kopnięcie obrotowe trzy punkty i cztery punkty za jeszcze inny rodzaj obrotu. Kopnięcia w głowę są niedozwolone i są karane gam-dżomem, przyznaniem punktu przeciwnikowi. Inne faule obejmują chwytanie, popychanie, kopnięcia poniżej pasa lub wychodzenie poza ring. Walkę można wygrać na kilka sposobów. Mając trzydziestopunktową przewagę, kiedy nasz przeciwnik otrzymuje dziesięć gam-dżomów albo przez posiadanie większej liczby punktów pod koniec czasu. W przypadku remisu przystępujemy do złotej rundy, w której wygrywa zawodnik, który jako pierwszy zdobędzie dwa punkty. Jeśli w dalszym ciągu jest remis, sędziowie wyłonią zwycięzcę. W Paryżu para taekwondo będzie reprezentowane w klasie sportowej K czterdzieści cztery, w której będą brać udział sportowcy z niepełnosprawnością jednej lub obu kończyn górnych. Rywalizować będą z innymi zawodnikami w tej samej klasie sportowej i kategorii wagowej. Istnieje pięć kategorii wagowych dla mężczyzn i pięć dla kobiet. Aby dostać się na szczyt podium, potrzebna jest pewność siebie, dokładność i respekt. Oby nie brakowało tego naszej reprezentantce! Pierwsze mistrzostwa para taekwondo odbyły się w Baku w Azerbejdżanie w dwa tysiące dziewiątym roku. Od tego czasu pojawił się szereg innych turniejów para taekwondo, a sport zyskał międzynarodowe uznanie. Podczas debiutu na igrzyskach dwa tysiące dwudziestego spośród mężczyzn najlepiej poradzili sobie Irańczycy, a spośród kobiet Brazylijczycy i to właśnie Brazylia zdobyła wtedy najwięcej medali. A oto i nasza debiutantka Patrycja Zewar. Wystąpi w Paryżu w dniach dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego w kategorii K czterdzieści cztery do sześćdziesięciu pięciu kilogramów. Zawsze śledziłam karierę Oli Kowalczuk, Patrycji Adamkiewicz, Olimpijek. Niesamowite jest to, że ja też będę jechać na igrzyska. Czasami są chwile, że jeszcze nie mogę w to uwierzyć, mówi Patrycja. Więcej informacji znajdziecie pod tym adresem.
Życzymy jej wszystkiego dobrego. A właśnie, ta muzyka, którą teraz słyszycie, to nie jest zwykły kawałek. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku miała się odbyć walka o trzy pasy mistrzowskie pomiędzy dwoma znanymi bokserami, Oleksandrem Usykiem oraz Antonem Joshuą. Mój ulubiony duet muzyczny, który przyjaźni się z Usykiem, by go wesprzeć, nagrał piosenkę o walce bokserskiej. I widać zadziałało, bo choć większość prognoz nie dawała Usykowi szans, zrobił z pana Joshuły marmoladę. Specjalnie umieściłam tu tą piosenkę, żeby Patrycja też zrobiła marmoladę ze swoich rywali. Powodzenia! To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać w komentarzu, czy odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o subie, by nie przegapić kolejnych odcinków. Miłego kibicowania, a już w kolejnym opowiem o królowej sportu w lekkiej atletyce.